Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nie ukrywam, bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy po raz kolejny przedstawić Państwu inwestycje w powiecie. Bardzo się cieszę, że jest ze mną pan dyrektor naszego szpitala powiatowego w Raciborzu, pan dyrektor Ryszard Rudnik. Jest również ze mną pan przedstawiciel firmy ENERKO Energy, z którą za chwileczkę pan dyrektor podpisze umowę, jeśli chodzi o kolejne etapy termomodernizacji szpitala, pan Mateusz Dryga. Szanowni Państwo, zorganizowaliśmy konferencję po to, żeby też przedstawić opinii publicznej to, co w tej kadencji, jeśli chodzi o służbę zdrowia, bardzo mocno akcentujemy. Tak jak wielokrotnie powiedziałem, jako powiat, jako starosta postawiliśmy sobie za cel kilka bardzo ważnych gałęzi rozwojowych. Jedną z tych gałęzi to oczywiście służba zdrowia. Myślę, że nie ma nic cenniejszego, jeśli chodzi o zdrowie. Szanowni Państwo, może nie zawsze to wybrzmiewa, ale służba zdrowia w Polsce boryka się z bardzo wieloma trudnościami. Te trudności nie omijają również powiatu. Jednak jako starosta, jako powiat, jako zarząd, wspólnie oczywiście tutaj z panem dyrektorem, który te zadania realizuje przy współpracy ze świetną kadrą medyczną szpitala, zrealizowaliśmy bardzo wiele rzeczy w tej kadencji. Gwoli przypomnienia, żeby również Państwo mieli obraz, ile dziesiąt milionów zostało zainwestowanych, to oprócz oczywiście niedawno oddanego SOR-u za ponad 10 milionów, który dzisiaj służy mieszkańcom, oprócz oddania oddziału zakaźnego, tych dodatkowych izolatek i całego sprzętu, który tam został dokupiony, została zmodernizowana tlenownia, teletechnika, zostały poczynione inwestycje właśnie w infrastrukturę teletechniczną, w infrastrukturę oświetleniową na LEDy. Zajęliśmy się również elewacją, co przyczynia się do energii, jeśli chodzi o oszczędności na budynku, ale tak jak zapowiadałem, najważniejszym celem jest pewne uniezależnienie się od energii. Tutaj został napisany projekt, za który bardzo dziękuję, i pozyskane środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. O tych środkach za chwileczkę bezpośrednio pan dyrektor. Projekt jest o tyle ważny, bo zapewni nam oczywiście odpowiednie ciepło poprzez montaż głębinowych pomp, ale również poprzez fotowoltaikę o bardzo znaczącej mocy, co spowoduje, że te środki finansowe będą mogły zostać przeznaczone na coś innego. Nie ukrywam również, Szanowni Państwo, cieszę się, że jeszcze teraz możemy się spotkać. Ta inwestycja jest troszeczkę opóźniona, a wynika przede wszystkim z okresu covidowego, który uniemożliwił wtedy te inwestycje.
A to z kolei spowodowało, że dzisiaj również no, musimy dołożyć troszeczkę do tych zadań i tutaj jako powiat również do tych zadań dokładamy, z czego się niezmiernie cieszę, że możemy tymi środkami poprawiać warunki bytowe naszych mieszkańców, stwarzać im warunki, także ten szpital faktycznie nie tylko od strony medycznej, w której jeszcze zdajemy sobie sprawę, że są rzeczy, które musimy zrealizować, ale od strony właśnie tej budowlanej możemy się pochwalić znaczącym wzrostem inwestycji nie tylko w mury, ale cały właśnie sprzęt. Jest tego bardzo wiele, z czego się niezmiennie cieszę. A tak jak powiedziałem, dzisiaj kolejny podpis, ponad 21,5 miliona właśnie na termomodernizację, kolejny etap termomodernizacji, bo jak Państwo wiecie, to docieplenie stropodachów już jest realizowane, będzie miało miejsce i myślę, że szpital w ten sposób pokazuje takie znaczące miejsce na mapie tutaj naszego subregionu. Panie dyrektorze, poproszę o wprowadzenie, jeśli chodzi o projekt.
Tak, bardzo dziękuję, panie starosto, za wprowadzenie. Dziękuję również panu dyrektorowi za przyjazd do Raciborza po to, żeby tę umowę podpisać. Chcielibyśmy, żeby to jednak wybrzmiało dość, dość głośno. Jest to jedna z w zasadzie największa inwestycja w Polsce, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii. Myślę, że inwestycja jak najbardziej na czasie, tym bardziej, że i tak czekały nas te inwestycje, jeżeli chodzi o tą infrastrukturę i grzewczą, i elektryczną, także dobrze, że złożyło się, że te środki pozyskaliśmy. Nie trafiliśmy może w najlepszy okres inwestycyjny, z tego względu, że mimo wszystko ten rynek usług budowlanych, każdych usług po prostu przeszacował rynek i ten wniosek, który był składany, bo jak Państwo wiecie, cały projekt opiewał początkowo na kwotę 22 milionów, ponad 22 miliony złotych. Dzisiaj zrobiło się z tego, po przeszacowaniu tych wszystkich kosztorysów, zrobiło się z tego 31,5 miliona złotych. Myślę, że na tym się zatrzymamy. Mamy rozstrzygnięte wszystkie postępowania. Jak Państwo wiecie, ta część to jest część trzecia realizacji tej inwestycji w Senfosiu, więc pierwsza część to była docieplenia stropów, wymiana świetlików, jeżeli chodzi o tą część poradnianą, cała elewacja, wymiana okien, wymiana grzejników i ta inwestycja już jest na etapie końcowym. Planujemy zakończenie tych robót na początek stycznia. Myślę, że nie jest to zagrożone, powinno to być zrealizowane w terminie.
Drugą częścią tej całej inwestycji to jest wymiana oświetlenia w całym naszym szpitalu z tradycyjnych opraw i oświetlenia na oświetlenie LEDowe, co pozwoli nam zaoszczędzić energię elektryczną, jeżeli chodzi o samo oświetlenie. Myślę, że tak szacujemy około 40 do 50% oszczędności z tego tytułu powinno być. I w tej chwili podpisujemy umowę na trzeci etap tej inwestycji. Myślę, że największą część, którą powinniśmy realizować, czyli to są pompy ciepła, czyli odwierty głębinowe, których będzie, jak dobrze pamiętam, 248 na głębokość 130 metrów. Farma fotowoltaiki, która będzie zasilać te pompy ciepła, budowa nowej kotłowni, w której będą trzy kotły gazowe, takie awaryjne do potrzeb awaryjnych w razie gdyby złoże było albo trzeba było zasilić, zwiększyć parametry. Także to również będzie nowa inwestycja, która będzie zlokalizowana na terenie tego już obszaru naszego zamkniętego, nie po tej drugiej stronie, gdzie mamy na dzisiaj kotłownię. I myślę, że cztery maszynownie, czyli te wymiennikowie, które dzisiaj mamy, one też wymagają modernizacji, wszystkie będą zmodernizowane. No i całość spięte systemem zarządzania BMS-em. No i mam nadzieję, że to wszystko nam pójdzie gładko i sprawnie. Także jeszcze raz dziękuję i gratuluję firmie ENERKO Energy z Kielc, która wygrała to postępowanie. I dzisiaj finalizujemy umowę, która pozwoli na przejęcie placu budowy i realizację tej inwestycji. Także następne dni pewnie tutaj Państwo sobie zaplanowali na to, żeby rozeznać teren, przejąć plac budowy, no i zaplanować sobie harmonogram robót. Planujemy zakończenie tej inwestycji na koniec 2024, czyli terminy są bardzo mocno napięte i czas realizacji jest bardzo krótki, ale myślę, że potencjał firmy jest właściwy, duży i bez problemu ten cały proces inwestycyjny będzie przebiegać. Pewne zagrożenia są. Jest to teren, który podlega nadzorowi konserwatora. Myślę, że nic się tam takiego nie wydarzy, bo to jest jedyne zagrożenie, które może spowodować, że ta inwestycja może zostać opóźniona, ale mam nadzieję, że ten teren już był tyle razy przekopany, że nic ciekawego tam się nie wydarzy.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję Panie Dyrektorze. Jedną rzecz, którą chciałbym dodać, bo nie ukrywam, tak jak Pan Dyrektor powiedział, największa tego typu inwestycja, 248 odwiertów głębinowych i prawie, proszę mnie poprawić ewentualnie, 800 kW mocy fotowoltaiki, czyli
Znaczy 577 dokładnie, czyli powierzchnia tych paneli fotowoltaicznych 2700 ileś tam metrów kwadratowych. W sztukach to będzie 1000 chyba 50 parę, jak dobrze pamiętam.
Czyli potężna farma, która będzie miała moc 577 chyba kilowatów i będzie służyła całkowicie do zasilania tych pomp ciepła.
Czyli uniezależniamy się tak, żeby te właśnie wartości miały wpływ na nasz budżet. No największa tego typu inwestycja, jeśli chodzi o Polskę.
Powinno to wystarczyć całkowicie, no, powinno to działać bezkosztowo. Natomiast no, czas pokaże. Mam nadzieję, że te parametry wszystkie uda się osiągnąć i firma przeprowadzi sprawnie całą.